I'm sorry.
Przepraszam.
I don't even know what this is.
Nie wiem, co z tego wyszło.
I'm sorry, messed up.
Wybaczcie, nawaliłam.
Should someone say something before we eat?
Powiemy coś przed jedzeniem?
Thomas, I really don't think the Lord should be allowed anywhere near this food.
Myślę, że Bóg nie powinien się zbliżać do tej potrawy.
I think he was talking about Oliver.
Mówił o Oliverze. No tak.
Right, sorry. I'm sorry.
Przepraszam.
I'm sorry.
Przepraszam.
It's fine.
W porządku.
Mark,
Ja
can you just let it not be fine for me, please?
Czy dla mnie może nie być w porządku?
Just let it not be fine.
Niech nie będzie.
Let me apologize for fucking up tonight.
Chcę przepraszać całą noc.
Because if I don't, I'll just move past it like I always do.
Jak tego nie zrobię, to wmiotę to pod dywan jak zazwyczaj.